W ramach projektu Lemon Game stworzyliśmy grę planszową pod tytułem Galaktyczna podróż robotów. Gra ta jest przeznaczona od dwóch do czterech graczy dla osób w wieku od dziesięciu lat. I może zaprezentujemy tutaj, jak wygląda nasza gra, co mamy tutaj w pudełku, co jest nam potrzebne, żeby zagrać. Mamy instrukcję oczywiście do gry, mamy kostkę, mamy żetony, mamy planszę do gry, najważniejsze. Tutaj sobie rozłożymy. Tu. Mamy tutaj naszych bohaterów, nasze pionki, których imiona zaczerpnęliśmy z książki Lema, Bajki robotów. Jak one się tutaj nazywają? Podpowiecie mi.
Kosmogonik,
E, Mosiężny
Mosiężny
Elektrina.
i Automateusz.
i Automateusz.
Mamy start, mamy metę tutaj. Yy, mamy planety. Na każdej planecie będzie się coś działo po kolei, jak będziemy szli. Wygrywa gracz, który pierwszy dotrze na metę z jak największą liczbą żetonów. Żetony można zdobywać na planetach. Na każdej planecie, jak się ustanie, można zdobyć żetony. Są też bonusy. Jeżeli ustanie się na mm, gwiazdce, gdzie jest y, skrzynia ze skarbami, to też można zdobyć dodatkowe żetony. Żeby Wam tutaj pokazać, jak, y, jak działa ta gra, to chyba będzie najlepiej, jak sobie zagramy po prostu, co? W ogóle, żeby ustać na start, to możemy sobie wybierzemy trzy. Kto chce jaki mieć pionek?
To jest Kosmogonika.
Dobra, to ja mam. Kogo mam? Podpowiedzcie mi.
Automateusz.
Dobra, żeby ustać w ogóle na linii startu i rozpocząć grę, to gracz musi wyrzucić na kostce albo jeden, albo sześć, tak? Dobra, to zaczynamy. O. Dobra. Dalej.
Jeśli podczas gry pionek jednego gracza stanie na planecie zajmowanej przez drugiego, gracz stojący tutaj poprzednio rzuca kostką i przesuwa się w tył o wylosowaną liczbę oczek.
Kiedy gracz znajdzie się na jednej z planet, może zdobyć żetony za poprawną odpowiedź. Do każdej z planet przypisane są żetony o różnej wartości. Gwiazda czerwona. Jeśli gracz znajdzie się na polu czerwonym, stoi jedną kolejkę. Gwiazda niebieska. Jeśli gracz znajdzie się na tym polu, cofa się po mniejszych wyznaczonych gwiazdkach na wyznaczone pole. Gwiazda fioletowa. Jeśli gracz znajdzie się na tym polu, to przesuwa się do przodu po mniejszych fioletowych gwiazdkach na wyznaczone pole. Skrzynia skarbów. Jeśli gracz znajdzie się na polu ze skrzynią skarbów, to otrzymuje dodatkowo jeden żeton o wartości pięć. Po zabraniu żetonu skrzynia zostanie zamknięta i kolejny gracz nie może ponownie zdobyć dodatkowych żetonów. Jeśli znajdujesz się na planecie niewidzialnej i posiadasz żetony, to oddajesz jeden żeton o wartości jeden. Jeśli znajdujesz się na tej planecie i nie posiadasz żadnego żetonu, to rzucasz kostką i cofasz się o liczbę oczek wyrzuconych na kostce. Na planszy znajduje się osiem planet: Eparyda, fioletowa, czerwona, Maestrycja, Aberycja, Kryonia, Kybera, Aragena. Kiedy znajdziemy się na jednej z nich, możemy zdobyć żetony o wartości jeden, dwa lub pięć za poprawną odpowiedź na pytanie przypisane do każdej z planet. Osoba, która pierwsza dotrze na metę, otrzymuje dodatkowy jeden żeton o wartości pięć. Osoba, która druga dotrze na metę, otrzymuje dodatkowo jeden żeton o wartości dwa. Osoba, która trzecia dotrze na metę, otrzymuje dodatkowy jeden żeton o wartości jeden. A osoba, która dotrze na metę jako ostatnia, nie otrzymuje dodatkowych żetonów. Wygrywa gracz, który po zakończeniu gry ma największą sumę cyfr na żetonach.
Życzymy miłej gry Kosmo Team.